Nie nagrywać jak woreczek strunowy daj mi. Będę nagrywać z moim bratem, czy można przebić o tak woreczek strunowy. No i zachęcam.
Siema, wpadajcie na mój kanał.
No dobra, nie! Nie reklamuj się.
Ale i tak wpadajcie.
No weź. Dalej. Nie nagram.
Dobra, przebijaj to, bo jestem ciekawy, jak to wyjdzie.
Dobra, ale to jeszcze wpadajcie na kolono 123 kanał, no bo on też już nagrał.
Chociaż na mój kanał już to i tak poszło. Link macie w opisie.
I przebijamy. Jak to ja mam przebić?
Czemu ty tego nie przebiłeś?
Jak to ja mam przebić?
O Jezu, to przeszło!
Kurde. To przeszło.
I teraz weź to rzuć, weź to teraz połóż. No, połóż i na to skocz. Patrz, co się stanie.
Taki muszę wyjąć ten.
No i skacz.
<laughs>
<laughs> Ale to może aż do mnie!
Ograbany.
Kamerę pomoczyłeś.
Poczekaj, ej, pokaż.
Dobra.
Łapta widzowie. Dobra, i to by było na tyle. Żegnam się z wami, no i no.
Wpadajcie na mój kanał!
Nara!
Jak to się zakończę?